Siemanko! W ostatnim filmiku pokazałem Wam, jak stworzyć łańcuch, a dzisiaj zaanimujemy go tak, żeby poruszał się po ścieżce. Więc zapraszam do Blendera. Jak widzicie, mamy otwartego Blendera i naszą część łańcucha, którą będziemy animować. Ostatnio dodawaliśmy Array Modifier po to, żeby go po prostu zwiększać. A dziś, teraz, żeby podążał on po ścieżce, musimy dodać coś takiego jak Curve. Oczywiście tutaj dla testów sobie też coś potworzę, ale też od razu to usuniemy, to też i od razu dodamy coś nowego. Przy okazji uchowam część łańcucha, żeby od razu skupić się na, na ścieżce. I teraz, żeby wejść do ścieżki, klikamy Shift A i wybieramy Curve i Path. Będziemy mieli taką linię. Teraz to jest najważniejsze, żeby ustawić ją zgodnie z kierunkiem, jaki będziemy chcieli poruszać obiekt. Natomiast w danej sytuacji no, chciałbym go trochę przerobić po zecie, zwłaszcza o dziewięćdziesiąt stopni. Teraz jeżeli klikniemy Tab i wejdziemy do edycji, mamy ścieżkę, która składa się z pięciu punktów. Oczywiście każdy z tych punktów również możemy sobie zmieniać ich położenie, ale główna zaleta jest taka, że musimy ekstrudować. Jeżeli teraz kliknę E i będę robił tak, tak, mogę jeszcze zrobić tak, tak, tak. I oczywiście jeszcze może jakoś, żeby szło do góry. I oczywiście nie bierze to zbytnio pod uwagę położenia, jakie bierzemy w danej osi, więc możemy również to trochę modyfikować. Możemy trochę tak, tu też do góry, żeby to było trochę takie inne, dynamiczne. Oczywiście w tym momencie możemy też dodawać więcej punktów, żeby ta animacja, ten ruch był bardziej złożony, bądź w ogóle bardzo ekstremalny, jak w rollercoasterze, ale nie o to tutaj chodzi. Więc teraz przejdźmy do tego, żeby nasz obiekt poruszał się po tej linii. Więc żeby do tego doszło, musimy nasz obiekt znowu przywrócić do widoku i musimy go też trochę ruszyć. Oczywiście wychodzimy z edycji, przechodzimy do naszego, przesuwamy go trochę i teraz co? Najważniejsze jest to, żeby robić parę takich części, żeby ta animacja była w miarę ładna. Wysujmy nawet trochę dalej. O. I teraz co jest najważniejsze, żeby to zrobić, musimy wybrać nowy modyfikator, który nazywa się Curve, czyli krzywa. Teraz wybieramy krzywą, po której on ma się poruszać. No dobra, ale co dalej? No teraz jest najprostsza rzecz. Żeby doszło do animacji, klikamy G i w moim przypadku Y, bo ponieważ ruch główny wychodzi po Y. I teraz jeżeli będę przesuwał myszką, to zobaczycie, że nagle łańcuch zaczął się poruszać po krzywej. I oczywiście wyszedł poza ograniczenia, podążając w ogóle dziwną trasą, która nie istnieje. To jest nieważne, ponieważ on bierze ostatni punkt i podąża, jakby ten punkt szedł do nieskończoności. Matematycy chyba nazywał się to impuls Diraca. I to jest właśnie taka prosta animacja, którą można samemu zrobić. Więc mając podstawę, jak zrobić tą animację, będziecie również w stanie zrobić tą animację.
Jeżeli Wam się to podobało, zostawcie lajka, subskrypcję, a najlepsze, pokażcie w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć następnego.